Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam bardzo serdecznie wszystkich parafian, wszystkich mieszkańców Działdowa, wszystkich słuchaczy i oglądających portal Moje Działdowo. To jest dzisiaj jedyna forma kontaktowania się właściwie między nami. Zbliżają się najważniejsze w roku święta, święta Zmartwychwstania Pańskiego. Święty Paweł powiedział o tych świętach bardzo wyraźnie, o Zmartwychwstaniu Pańskim. Gdyby Chrystus nie zmartwychwstał, daremna byłaby nasza wiara, daremne przepowiadanie. Właściwie, gdyby Chrystus nie zmartwychwstał, życie nasze byłoby zupełnie inne. Nie bylibyśmy chrześcijanami, nie byłoby Kościoła, nie byłoby wspólnych spotkań na mszy świętej, uczestnictwa we mszy świętej, nie byłoby Komunii Świętej, nie byłoby spowiedzi świętej, nie byłoby Chrztu Świętego, o, czy też bierzmowania. To są najważniejsze święta. Chrystus po to przyszedł na świat, aby umrzeć na krzyżu, a potem zmartwychwstać. Otóż gdyby Chrystus tylko umarł na krzyżu, o, właściwie Kościoła by nie było. O, to wszystko, co robimy, byłoby pozbawione sensu nadprzyrodzonego. Dlatego tak ważne są te święta. Otóż najpierw przed Wielkanocą będziemy przeżywać Triduum Paschalne, a więc trzy wielkie dni. Wielki Czwartek jest to dzień ustanowienia wieczerzy, Eucharystii i dzień ustanowienia kapłaństwa w celu sprawowania Eucharystii. Wielki Piątek jest to dzień męki pańskiej. Razem z Chrystusem będziemy szli na górę ukrzyżowania i tam będziemy Chrystusowi towarzyszyć pod krzyżem. Potem jest Wielka Sobota, a, a kiedy to Chrystus wstąpił do otchłani, aby wybawić tych wszystkich sprawiedliwych, którzy oczekiwali na zbawienie, na wejście, wstąpienie do nieba razem z Chrystusem. I oni rzeczywiście jako w orszaku Chrystusa, a jak mówi tradycja i ojcowie Kościoła, w dzień wniebowstąpienia pójdą do nieba z Chrystusem, jako osoby towarzyszące. Otóż później jest niedziela Męki Pańskiej, przepraszam, niedziela Wielkanocna, czyli te najbardziej uroczyste święta, te, to są święta zwycięstwa życia nad śmiercią, zwycięstwa także e, Pana Jezusa nad szatanem, ostatecznym pokonaniem szatana. Są to bardzo ważne święta, bardzo radosne. Chociaż teraz taka atmosfera jest trochę być może smutna, a z tego powodu, że w tych święta, mszach świętych nie będziemy uczestniczyć, bo Triduum Paschalne, Wielki Czwartek, Wielki Piątek i Wielka Sobota będą sprawowane w kościołach przy drzwiach zamkniętych. Ale to dzięki portalowi Moje Działdowo możemy właśnie w tych mszach świętych uczestniczyć. Jest to bardzo ważne. Jaki porządek mszy świętych będzie? Tych spotkań liturgicznych, bo w piątek nie ma mszy świętej, tylko jest liturgia Męki Pańskiej, ale w Wielki Czwartek o godzinie osiemnastej będzie msza święta Wieczerzy Pańskiej. Wielki Piątek liturgia Męki Pańskiej o godzinie osiemnastej i w Wielką Sobotę liturgia już wprowadzająca Wielkanoc, to jakby pierwsza msza święta wielkanocna, można powiedzieć pierwsza msza święta wielkanocna, a o godzinie dwudziestej pierwszej. Cała, e, zacznie się cała liturgia. A w święta będą transmitowane msze święte przez portal Moje Działdowo o godzinie dziewiątej i o godzinie dwunastej. Bardzo serdecznie do udziału w tych mszach świętych zapraszam przez portal Moje Działdowo. Mi tutaj się nasuwa a, tak, taka refleksja a, i odniesienie do czasów jeszcze Starego Testamentu, kiedy to naród wybrany został wyprowadzony z Ziemi Świętej, z Jerozolimy do niewoli babilońskiej, a świątynia została całkowicie zniszczona. A wtedy na tym wygnaniu, w tej niewoli babilońskiej zrodziła się w ludziach taka głęboka tęsknota za świątynią, o, o takie pragnienie świątyni. I wtedy ludzie zaczęli się gromadzić w takie małe grupy dwudziesto-trzydziestoosobowe i tam się modlić, wspólnie modlić, wspominając świątynię, tęskniąc za świątynią. O, to były takie pierwsze synagogi, to były takie pierwsze synagogi, pierwsze zebranie ludu Bożego. We wtórnym odniesieniu u, te synagogi zostały odniesione do budynku, w którym ludzie się gromadzili w późniejszych czasach, już za czasów Pana Jezusa i później. Także te nasze domy niech też się staną na ten czas epidemii, ten czas ograniczeń takimi synagogami, takimi domowymi kościołami. My to nazwiemy dom, Domowymi kościołami. Oczywiście nie będzie to dwadzieścia trzydzieści osób, ale to będzie rodzina, w której żyjemy, to będzie dom, w którym mieszkamy, to będzie dwie, trzy, pięć osób, czy może kilka, tyle, ile jest nas w domu. I tam niech to będzie też przeżyte bardzo uroczyście poprzez łącza internetowe. Łączcie się z nami, przeżywajcie jak najgłębiej te wszystkie ważne dni dla naszego życia religijnego. O, już teraz życzę dobrych świąt. O, przede wszystkim pamiętajcie, Chrystus żyje, Chrystus zwyciężył śmierć, Chrystus zwyciężył grzech i, i mamy głęboką nadzieję i wiarę w to, że Chrystus pomoże nam przeżyć ten czas epidemii i pomoże nam wyjść z tej trudnej sytuacji także i umocnionymi na duchu. Także to niech będzie ten czas epidemii, ten czas od, o, izolacji, że tak powiem, czasem wielkiego umocnienia dla nas. Szczęść Boże i zapraszam na uroczystości. Jeszcze raz przypomnę, Wielki Czwartek, godzina osiemnasta, Wielki Piątek, godzina osiemnasta, Wielka Sobota, godzina dwudziesta pierwsza, a Niedziela Zmartwychwstania Pańskiego, msza święta o godzinie dziewiątej i o godzinie dwunastej będą transmitowane przez portal Moje Działdowo. Już teraz składam słowa wielkiej wdzięczności dla portalu Moje Działdowo. Bóg zapłać i wszystkim szczęść Boże.